Możecie zakończyć poszukiwania mojego syna. Tak, to oni zanieśli go do hospicjum. Chcę prosić, byście nie podawali tego do wiadomości, dopóki nie dowiem się więcej o stanie dziecka. Nie, jestem w domu. Przebiorę się i wracam tam. Nie chciałem do niej dzwonić. Wolę zrobić to osobiście. Jest w ciężkim stanie i boję się, że umrze. Młoda dziewczyna straciła wzrok z powodu postrzału. To nie wszystko, wysoki sądzie. Wydarzyło się coś jeszcze. Dowiedziałam się o tym niedawno. Jestem pewien, że wszyscy tu obecni będą bardzo poruszeni. Sprzeciw. Oskarżyciel wygłasza przemowę zamiast zadawać pytania. Sprzeciw oddalony. Bóg obdarzył panią dzieckiem, prawda? Tak. Gdzie ono teraz jest? Bardzo chciałabym wiedzieć. A czemu pani nie wie? Bo zaginęło. W jakich okolicznościach? Przewróciłam się, trzymając synka na rękach. Spadłam ze schodów. Zabrano mnie stamtąd, nieprzytomną, ale bez synka. Nikt go nie zauważył. Nadal nie wiem, gdzie jest, ani co się z nim stało. Przeszliśmy zapytać o dziecko Wybaczcie, ale nie wiem o które Oto chore Jest tu wiele chorych dzieci I jak się nazywa? Dokładnie nie pamiętamy Chyba... Juanito to wasz krewnia? I jest jego ojciec. Dzień dobry, doktorze. Co z małym? Może pan do niego pójść? Przepraszam. Przyszliśmy dowiedzieć się, jak się czuje Chodźcie ze mną. Ten nieszczęśliwy wypadek budzi wokół wiele współczucia, co pani świadomie wykorzystuje. Jednak z informacji, jakie uzyskałam od lekarza, który panią operował, wynika, że powinna pani odzyskać wzrok. Na pewno nadal pani nie widzi? Myśli pan, że udaje? Byłby to doskonały sposób na to, żeby zaszkodzić mojej klientce. Chce pani, by dostała wysoki wyrok. To wy macie ustalić, czy powinna być ukarana, czy nie. Ale pani jej nienawidzi. To ona zawsze mnie nienawidziła. Powiedz, jak mi zazdrościłaś, jak chciałaś mi wszystko odebrać. Cisza. Odebrała mi mężczyznę, za którego miałam wyjść. A potem chciałaby wyrzucono mnie z domu, gdzie zostałam przyjęta z miłością. Dość z tego. Proszę o spokój. Ona mnie nienawidzi. Wyrządziła mi krzywdę. Proszę o spokój. Prześladowała mnie i zniszczyła Panno Rojas, proszę się uspokoić Ona wpędzi mnie w obłęd Ma buzię anioła, ale jest zła i wyrachowana To szatan Spokojnie Pan sędzia Dzień dobry. Nie wstawaj, kandelario. Jak się pan dziś czuje? Lepiej, dziękuję. Tak sobie myślałem, to był pokój Estefanii. Tak, kiedy traktował ją pan jak córkę, a i rozstawiał po kątach. Nie powinnam tego mówić. Wymknęło mi się, nie chciałam. Nie szkodzi. Taka jest prawda. Dobrze, że wszystko się zmieniło i Mariciu jest tu traktowana jak królowa, a ja jak królowa matka. Prawda, że pokój zrobił się ładny? Szkoda, że Mariciuj nie może go zobaczyć. Kiedyś odzyska wzrok. Musi. O mało nie trafiła do więzienia. Nienawidziła mnie, bo byłam porządną dziewczyną. Odebrała mi narzeczonego i rodziców. Tak, oni są moimi rodzicami. Kochali mnie. Broń mnie, mamo. Powiedz im prawdę. Podejdź tu, Juanie Miguelu. Mój tata jest sędzią To sędzia Belarde. On mnie sprawiedliwie osądzi Niech skażą tę hipokrytkę Złodziejkę To ja jestem jej ofiarą Pomóżcie mi Ona zabrała mi wszystko Wszystko To bardzo zły człowiek Pomóżcie mi Jestem niewinna Jak się dziś czuje? Jest w nieco lepszym stanie. Niebezpieczeństwo chyba minęło. Każę go karmić ustnie. Zobaczymy, jak będzie tolerował pokarm. Infekcja została opanowana. Nie jest już odwodniony, a temperatura spadła. Zatem, czy dobrze słyszałam? Chłopczyk będzie żył? Chyba tak. Bogu niech będą dzięki. Bardzo nas to cieszy. Dziękuję. Odprowadzę was. Paść, liczny maluszku. Zaraz wrócę, kochanie. Bądź grzeczny.